Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii horoskopy i tym razem chciałam omówić horoskop dla strzelców na styczeń roku 2020. Horoskopy staram się omawiać konkretnie, opisując zdarzenia, zawierając takie historie jak miłość, sprawy zawodowo-finansowe, jak i też te zdrowotne. Pamiętajmy jednak o tym, że horoskop jest ogólną mapą zdarzeń i nie ze wszystkim on będzie rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli nie, to się może zmienić za jakiś czas, warto zaglądać. Pamiętajcie też o tym, że tarot, prognoza, wróżba to jest historia wskazówek, na które macie wpływ, ale i którym, i dzięki którym możecie zmieniać bieg zdarzeń. Zapamiętajcie to. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie i rytuały również nie są mi obce, więcej informacji również tutaj w opisie filmu. Chciałabym Was przy okazji z tego miejsca zaprosić do rozglądania się na moim kanale. Seria Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź, to również jest seria, w której wybierzecie aktywny udział i tak naprawdę wróżycie sobie, wybierając odpowiednią grupę kart do danego zagadnienia w tytule. Tutaj Wam chciałabym przedstawić tą playlistę, zatem zachęcam, a w święta tutaj czekają Was również niespodzianki, zatem będą nowe filmiki dla Was. Cóż jeszcze? Wasze pytanie, moje odpowiedzi. Wy wysyłacie SMS, ja Wam odpowiadam tu na YouTube. Jak to wygląda? Tu ostatnio zrealizowany filmik, ale pamiętajcie o tym, że po nowym roku zmieni się numer SMS-a. Warto mieć to na uwadze i sprawdzać sobie numer i koszty ewentualne SMS-a, tak? Cóż jeszcze? Zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie. Tam wyciągam dla Was karty dnia, podpowiadam, co się aktualnie dzieje. Zatem jeżeli macie ochotę, to jak najbardziej zapraszam i zachęcam do subskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczek, a jeżeli będziecie aktywni na kanale, to YouTube Wam będzie wysyłał powiadomienia, że nowy film pojawił się na kanale. No dobrze, nie będziemy już przedłużać i ja tutaj włączę podgląd na karty. Mam taką nadzieję i już patrzymy, co tu się będzie działo dla strzelców na styczeń. Strzelec. Talia, której używam, to jest tarot snów, nie czytam odwróconych kart. Pokażcie karty. Strzelec w styczniu 2020 roku. Co też dla strzelca tutaj się rysuje. Pokażcie karty. Strzelec.
Strzelec, pokażcie karty, strzelec, dla strzelca, dla strzelca, pokażcie karty. Pierwsza karta mówi, z jaką energią możecie wchodzić. Czwórka monet. Czwórka monet mówi o tym, abyśmy uważali też w styczniu na wydatki, ale być może w poprzednim miesiącu musieliście przycisnąć tak zwanego pasa, ale również czwórka monet mówi o tym, że mamy wszystkie możliwe, nazwijmy to zebrane tutaj możliwości, nasz skarb możliwości, abyśmy je wykorzystali, czyli żebyście wy, drogie strzelce, w styczniu zaczęli wykorzystywać zasób, który już otrzymujecie. Czwórka monet również mówi, wyjdź poza schemat i ramy działania, bo to też Wam może pomóc, tak? W relacjach międzyludzkich nie ograniczać, ale i też nie pozwolić siebie tutaj, czy też być ograniczanym, tak? Zobaczmy, jak to dalej. Jesteście bardziej, nazwijmy, jesteście silniejsi niż Wy sami też sądzicie. Wykorzystujcie do realizacji swoich działań, czy też celów intuicję, ale i również doświadczenie, które już macie zebrane. Karty też pokazują tutaj, żeby pewnych rzeczy nie realizować na tak zwane skróty. Za szybko, bardzo też szybko Wam to odpłynie. Piątka mieczy z kartą siły, uważajcie na osoby, które mogą chcieć wykorzystywać Wasz talent, Wasze umiejętności. Może ktoś chcieć na Waszych plecach się również tutaj wybijać, tak? Piątka mieczy mówi o tym, że jeżeli jakaś walka jest bardziej kosztowna niż zysk, to odpuść najzwyczajniej w świecie. Zobaczymy, co tutaj się będzie rysowało. Karty pokazują, że jeżeli będziesz wytrwale dążył, dążyła do celu, wytrwale gdzieś tam pracował i szlifował, szlifowała swoje umiejętności, możesz uzyskać ogromny prestiż. Możesz doczekać się awansu bądź uzyskanie, odnalezienie pracy tak zwanej satysfakcjonującej w każdej sferze finansowej, ale i też tutaj z otoczeniem. Karty pokazują, że może tutaj ktoś, nazwijmy to, przybyć do Was z tak zwaną pożyczką, czy też w jakiś tam sposób prosić Was o doposażenie, ale również gdybyście Wy chcieli wyruszyć o dotację, nie wiem, doposażenie jakieś finansowe, również może ono zostać Wam uzyskane. Pomoże Wam ktoś w tym celu, czy realizacji tego celu jakąś osobę, którą znacie. Karty też pokazują, żebyście nie zwątpili w siebie, w swoje umiejętności, ale również nie pozwolili, aby na przykład najbliższe otoczenie, czasem niestety tak jest, a mówi, że nie powinniśmy w tą stronę zmierzać, że to nie tędy też droga. Rycerz monet, siódemka monet, poczekaj aż dorośniesz, poczekaj aż, no właśnie, żebyście sobie tego nie zrobili. Bardzo często, gdy Osoby chcą zajmować się czymś niekonwencjonalnym, to otoczenie niestety najbardziej z takiej troski o nas chcą przyblokować działania. Zastanówcie się, czy gdzieś tam naprawdę nie nosicie tej perełki w sobie, która może zaistnieć, tą gwiazdkę, która może zabłysnąć i gdzieś tam Was wybić na wyżyny właśnie zawodowo-finansowe. Osoby, które szukają pracy, mają szansę ją odnaleźć przy rzetelnym poszukiwaniu i jak najbardziej. Korzystajcie również z pomocy innych, bo to ludzie również będą tutaj owocem sukcesu w znalezieniu pracy. Aktywni zawodowo, bądźcie rzetelni, sumienni, macie szansę na awans, poprawę tutaj finansowo. Niektóre tutaj strzelce będą inwestowały w środki ruchome, czyli samochód, nie wiem, motocykl, hulajnoga, nie wiem, rolki, jakkolwiek. W każdym razie środek ruchomy, który pozwala do tutaj transportu. Nie wiem, jeżeli Ty się zajmujesz transportem, to może być również to, że gdzieś tam tutaj jakiś wielkogabarytowy samochód sobie będziesz inwestował, być może też w środki transportu, czy też transportem się szeroko pojętym zajmujesz i również gdzieś tam tą historię będziesz rozwijał, będziesz też rozwijała. Pamiętajcie, że jeżeli zajmujecie się czymś, co Wasze otoczenie uważa, że nie ma przyszłości, zastanówcie się, czy aby na pewno tak jest, bo karty pokazują, że macie potencjał tutaj. Jeżeli chodzi o kwestie związkowe, karty pokazują tutaj, że może wracać do Was osoba z przeszłości. Dla osób, które szukają partnerki do związku, tak? Czyli nie wiem, rozstaliście się jakiś czas temu i może ta osoba chcieć prosić o szansę. No tutaj ta szansa może nie zostać, nazwijmy to, dobrze wykorzystana, bo ktoś myślał, że się zmieni, a gdzieś tam otoczenie mimo wszystko będzie miało zbyt duży wpływ i to może się gdzieś tam też rozkruszać, tak? Być może była to osoba, którą znaliście wcześniej, urwały się Wam kontakty i ta osoba Wam znana pojawia się przy Was i chce w jakiś tam sposób realizować się z Wami związkowo. Karty pokazują, że ta osoba, jaka była wcześniej, taka jest i teraz. Zatem wszystko zależy na co wy kładziecie też nacisk, tak? Karty też pokazują, że niektóre strzelce mogą znaleźć miłość w pracy, przy pracy, czy to w Waszej pracy, czy przy zmianie pracy, czy przy tym, że Wy będziecie klientami jakiejś osoby, czy on będzie klientem waszej osoby. Zatem, ale tutaj to jest dla obu tutaj historii, czyli jeżeli szukacie partnera, jak i partnerki, to dla Was tutaj są te możliwości, miłość przy pracy, pracy w tle również, ale karty też pokazują tutaj, że niektóre strzelce mogą na tyle mocną historię zawodową otrzymać w prezencie od losu, że zakochacie się w pracy, w którą właśnie wykonujecie. Zatem to jest ten prestiż również i każda sfera ma znaczenie. Osoby, które są w związkach, nie oszukujcie się, nie próbujcie gdzieś tam tutaj ograniczać tej drugiej osoby, ale również i siebie, bo pamiętajcie, że w związkach macie tyle, na ile pozwolicie drugiej stronie, ale również karty tutaj proszą, żeby nie oszukiwać się, nie oszukiwać drugiej strony, bo to i tak wypłynie, a później gdzieś tam będzie też kłopot. Karty też pokazują, żebyście zadbali o przyjaciół, bo oni czują się zaniedbywani. Taka jest też podpowiedź. W historiach zdrowotnych nic na skróty, mogą się pojawić jakieś zupełnie dwie sprzeczne ze sobą informacje na temat waszego zdrowia. Warto sobie to raz jeszcze sprawdzić. Układ odpornościowy tutaj karty pokazują jako do kontroli. Większych informacji tutaj nie mam. Piątka denarów mówi o tym, żeby pogodzić się z jakimiś stratami. Piątka denarów też mówi o tym, żeby przeżyć to, co było, zostawić za sobą, być może przebaczyć sobie i nie rozdrapywać starych ran, ale również piątka denarów mówi: uważaj na mandaty, uważaj na zguby, straty swoich wartościowych rzeczy. Mogą to być wartościowe w aspekcie finansowych, ale wartościowych i ta wartość jest najcenniejsza, sentymentalna. Zobaczymy, co drogie strzelce tutaj styczeń ma dla Was w przesłaniu anielskim. Mądrość. Można zdobyć wiedzę, lecz mądrość pochodzi od Boga. Wsłuchaj się w siebie, by usłyszeć mądrość swojej duszy. Dzięki temu będziesz podejmować decyzje i działać w zgodzie ze swoim nieskończonym ja. Widzicie, jakie to jest spójne z tym, co horoskop mówi w odniesieniu do tego, czym się na przykład chcecie zajmować. Wsłuchaj się w siebie. Mądrość pozwala spojrzeć na życie z nowej perspektywy. Wszelkie dramaty i lęki przestają być istotne w zestawieniu ze wspaniałością, którą teraz widzisz. Widzicie, znowu się tutaj jakby nasza historia układa w związku z tą kartą, co omawiałam. Krocz ścieżką życia niczym mędrzec, a wszyscy będą Cię szanować i cenić. I afirmacja dla Was, kochane strzelce, to wsłuchuję się w swoją mądrość. I tym pozytywnym akcentem zakończę ów horoskop. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Wam zapobiegać tym zdarzeniom, które nie do końca są fajne, ale również pozwolą tutaj dać tą kropeczkę nad i do planów, które chcielibyście, aby się realizowały. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o łapkę w górę. Nie zapominajcie o subskrypcji, obserwowaniu mnie na Instagramie. A na koniec wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, samych pozytywnych zdarzeń, dużo szczęścia, miłości. Całuję, pa, pa!